Oto Workers and Resources Soviet Republic. Witam Was bardzo serdecznie i lecimy z koksem.
Witam Was, kochani, w kolejnym następnym odcinku. Jesteśmy pod Olszyną. To jest miejscowość, która tutaj nam graniczy z zachodem. Zobaczcie autostradę. Oni mają taką, jaką mają, a my mamy po swojej stronie no niewybudowaną. To znaczy tutaj twórca zrobił autostradę, tylko ona mi się trochę nie podobała z dwóch względów. Po pierwsze mega krzywa, ale to rozumiem, no bo to twórca mapy, to on tam, wiecie, no zrobił tak jak zrobił. Natomiast była za blisko Wrocławia, tak? Mieliśmy zająć się Katowicami, tak? Zajmujemy się Katowicami, cały czas się zajmujemy Katowicami. To jest część autostrady, która biegnie do Katowic. Żeby zrobić Katowice, muszę zrobić tę autostradę. I teraz będę razem z wami ją prowadził. Tylko tak, muszę sobie odwrócić kamerę i muszę się wycofywać, żeby widzieć mniej więcej, jak to się układa względem drugiej ulicy. Mam nadzieję, że to się uda poprowadzić tak jakbym sobie tego życzył. Muszę oddalić trochę kamerę. O właśnie. I jeszcze pojedziemy tutaj kawałek. O takie 2 km, 2,5, 2600, 2800 do 3. To będzie nasza jedna część i druga część będzie prowadziła stąd tutaj. No właśnie. Ale halo. Proszę się przykleić. Nie wiem, halo. Ale autostrada, czemu autostrada nie chce współpracować? No dobra. Nie chcesz współpracować. Próbujemy cię z tej strony poprowadzić w takim układzie. Nie wiem, dlaczego nie chce współpracować, patrz. O, teraz chce. No i tutaj, nie? I to będzie nasza autostrada. I teraz drugą nitkę będę musiał zlikwidować i poprowadzę drugą jezdnię w bardzo podobnym stylu. Tak żeby ta autostrada się tutaj nam spinała, nie? Tak żebyśmy mogli cały czas kontrolować tę budowę, bo wiecie, nie mam za dużo biurów budowy, więc raz, że muszę je podzielić. Wolę dać dwa biura budowy, niż się męczyć, nie? Tutaj byśmy zrobili o coś takiego. Tutaj byś przeszedł w taki sposób. Tutaj to załamanie wcale nie jest takie mocne i ostre. Ono tak z daleka może wygląda, ale naprawdę nie jest, bo sprawdzałem to kilka razy i myślę, że jest bardzo ok. Teraz tak, dałbyś mi, aha, bo dobra, bo ty z tej strony nie będziesz chciał współpracować, to ja może, wiesz co, zrobię z tej strony. Mam nadzieję, że to się przyklei do tej autostrady. No nie chcę współpracować. Czyli jak? Czyli muszę, dobra, muszę z tej strony to zacząć. Tak? No chyba tak. O, już tutaj jakieś dziwne fazy ma. Kurczę, no jak to rozwiązać? No nie bardzo, nie bardzo wiem. No dobra, no to może się uda tak. Może. Patrz, no nie chcę, patrz, no nie i koniec. No dobra, no to zróbmy. Patrz, z tej strony działa, nie? A je banana. Chciała mnie zrobić w bambuko. Chyba. Autostrada. Ale się nie dałem. <laughs> Nie zawsze to po prostu działa, to przyklejanie i no to jest taka domena gry, nie? Kurde, patrz, no nie i koniec. Dlaczego nie? No lecim. Normalnie, tak. No przyklejone jest, dobra. Jesteś przyklejony, a tutaj co jest? Aha. Czyli trzeba po prostu w piksel trafić, nie? No dobra, no trzeba, nie trzeba. Autostrada będzie, myślę, za chwilę już budowana, tylko teraz muszę znaleźć ten taki łącznik. O to mi będzie chodziło. Dobra, tutaj jesteś.
A ja na tych łącznikach podłączam, wiecie, biura budowy, nie? O, zróbmy sobie taki podjazd i będzie gites. Autostradka jest do budowy. I tak, tutaj zrobimy, żeby nam przypominał, żebyś nam przypominał, powiedz, kiedy będzie gotowe, tak i przypomnij. No i tak, jak mieliśmy się zająć tymi Katowicami, no to już wam tak mniej więcej mogę to streścić, że wy po co jedziecie, przepraszam. Aha, bo wy jedziecie po paliwo, żeby... Dobra, to wy tam sobie jedźcie. Pewnie, że tak. Tutaj proszę jeszcze dostarczyć jakieś paliwko, bo powiem, że tak smutno jest. Trochę z tym paliwem. Zostawiłem im tą stację, bo oni potem by płakali, że no nie ma, że o Jezu. Tutaj przydzieliłem biuro budowy z Warszawy. Zobaczę, czy coś wysłali w ogóle. Tak, autobusy wysłali. A tutaj coś wysłaliście? Nic. No to trochę smutno, <laughs> powiem, że trochę przykre. No ale cóż, zrobiłem objazdy. Tutaj można dojechać do tej autostrady i budujemy ją z drugiej strony. Napisaliście mi, żebym zostawił, żebym zachował ten most. On jest stary, powojenny, no to niech będzie. Będzie nam tutaj przypominał o historii naszego państwa. No i będzie sobie po prostu, nie? Ja je tutaj po prostu zamierzam w sumie tak. To wyburzymy, to wyburzymy, to wyburzymy i to też wyburzymy. Teraz będę chciał, żebyś mi tutaj troszeczkę chociaż wyprasował. Troszeczkę, kawałek, nie? Tam dużo nie potrzeba. I taką autostradkę byśmy zrobili taką i taką, że niby tutaj kiedyś była. Tutaj tak samo zrobię, tylko w swoim odpowiednim czasie, nie? To za pieniądze zrobię. To jest historyczny element. Chodziło mi o to, żeby po prostu były te barierki, nie? Te takie, wiecie. No i to nam wystarczy. Wyprasowałem tutaj teren jeszcze nie do końca, bo bym chciał, tak bym sobie życzył, żeby to jeszcze poprasować chwilkę, ale to już tak pomyślałem sobie, skoro ja zrobiłem większość, to mogę z wami kawałek i będziemy stawiali, moi drodzy, tutaj już fabrykę, znaczy stali, nie? Bo huty stali są mi potrzebne, bardzo będą mi potrzebne. Na stocznie będę potrzebował pierdylion stali do budowy tych ciepongów, no to też tam tej stali będzie potrzeba dużo. Na razie kupuję stal, tam się zaczyna to pomału rozwijać, bo tam magazyny zacząłem budować, no tam dzieją się rzeczy różne. A jeszcze Wam pokażę, jak się dzieją, nie? Zobaczcie sobie, tak się właśnie prezentuje ta budowa cała i powiem Wam, że ona już jest prawie że na ukończeniu, nie? Tam niedużo brakuje. Tutaj będę dostarczał, no właśnie, no więc tutaj będę dostarczał tworzywa sztuczne i tkaniny, tutaj będę dostarczał elektronikę i części elektryczne i mechaniczne. Tutaj stal już wożę. Muszę znaleźć biuro. 78% i mamy fabrykę, nazwę. Jeżeli macie ochotę, chcecie, żeby fabryka jakoś się nazywała po waszemu, to proszę w komentarzach zawrzeć, jak ona ma się nazywać i ja wtedy przychylę się. Jeżeli będzie dużo propozycji, no to wygrywa ta propozycja, która ma najwięcej łapek. I tak to sobie możemy rozwiązać. Ja teraz tak. Chciałbym tutaj, ty jesteś od czego? Aha, ty wozisz te rzeczy do tutaj. Powiedz mi, jak to tutaj stoi. Nieźle to stoi. Nieźle. Nie jest tak wcale strasznie. Tutaj tkaninki. Tutaj ubranka. Dobra. To ja bym w takim razie ciebie... Dobra, przypisałem do tego biura. Tutaj będą nam przywozili, moi drodzy, no tak, tkaniny oraz, już mówię, tkaniny oraz tworzywa sztuczne, elektronikę, części elektryczne i mechaniczne, a więc no, czekamy na rozwój tutaj przypadków, wypadków. Weź mi powiedz, ty masz już 19, o kurde, to sporo, powiem ci. Ty masz 16. No dobra, no to byś tutaj dowoził paliwko, powiem ci. Będziesz mógł to już zasilać.
Tutaj, aha, to ten środek robi, dobra. To wy macie co robić. Albo wiecie co? Ja tutaj przypiszę paliwo na Wrocław i Poznań. To znaczy tak, ten sobie tutaj skasujemy, ten sobie skasujemy i ten sobie skasujemy. I teraz będę mógł sobie przypisać te biura. To biuro. Tu mamy 13, 14. Tutaj także będzie woził Wrocław i Poznań. Czyli z Poznania środek rezygnujemy. No muszę na razie tak kombinować. No tak podpinam to, co mogę podpiąć, to podpinam. Tak, żeby to się wszystko kulało i turlało, żeby nie było żadnych problemów. I mam nadzieję, że to tak właśnie będzie wyglądało. Dobra, zajmijmy się chwilę, poprasujmy, bo jeżeli dobrze myślę, to jeszcze nam zostanie troszeczkę czasu i będziemy mogli postawić już pierwsze fabryki, nie? I ja to, powiem wam, troszeczkę zniweluję i zaraz się widzimy, dobra? Dobra, a więc jesteśmy już, ja już wiecie, tutaj łagodnie, łagodnie tutaj wszystko wyprasowałem. Tam później będziemy to zakrzywiać, tak wiecie, żeby było no łagodnie, żeby to zjeżdżało. Tutaj troszeczkę się pobawiłem terenem, to powiem wam, długo prasowałem. Wcześniej jak stawiałem tę autostradę, oj, masakra to była. Jeszcze jedna rzecz. Będę potrzebował biur budów, no bo przecież tam nie zaprzęgłem nikogo do pracy na autostradzie, prawda? Więc przydałoby się. I dobra, i tak, wy ze Szczecina będziecie jeździć. Super. Wy będziecie jeździć także ze Szczecina. Super. Teraz weź mi jeszcze powiedz tak, czy ty masz? Masz, no pewnie, że masz. No to super. I ty jesteś zajęty, jak domniemam. No oczywiście, że tak. No to budujcie sobie tutaj w spokoju, nikt wam nie będzie zawracał gitary. Elbory z Gdańska. No chłopaki z Gdańska. Aha, wy coś budujecie, tak? Te dwie wieże, no jasne.
Zobaczcie, jak to tutaj się już przedstawia, jak to tutaj wygląda. 75%, 59%. No to powiem szczerze, nie będę im dupy zawracał moimi tutaj rzeczami. Tak, ty byś tutaj przyszedł do pracy, jeżeli macie tam jakieś osoby, to zapraszam. I tak samo tutaj trzeba by było do roboty. Tak, dzieciaki tutaj mają. Tak, ja tutaj miałem się zająć tymi śmietnikami, ale to nie w tej chwili, nie? To nie jest teraz dobry czas na takie rzeczy. Jesteśmy pod Wrocławiem i budujemy pod Wrocławiem. I teraz tak, Paczaczajowie. Tak, myślę, że wy macie takie możliwości. I ja myślę, że ten 3-kilometrowy kawałek, jak on zrobi, to będzie akurat, nie? No, jeden taki kawałek jak zrobisz, to jesteś już dla mnie zwycięzcą. Pokaż mi, ty z Gdańska bierzesz ludzi, to nie. To wiesz co, to byśmy tutaj ustalili, że ty będziesz brał, mój kochany, Poznania. Tutaj mamy takie zagłębie ludzi. Tak, to nam się akurat przyda i będzie się fajnie wpasowywać. Aha, ja tutaj rozbudowałem wjazdy, najazdy, zjazdy do Poznania z tej strony, więc one będą miały tutaj możliwości, ale przede wszystkim tutaj jest ta, wiecie, no to tą trąbkę to tutaj robiliśmy razem wspólnie w porozumieniu, nie? Także jak pamiętacie. A jeszcze powiedz mi, byczki, jak wy tam? A wy też Gdańsk. Aha, bo ja was, no tak, bo ja was pamiętam, przerzucałem, no tak. Ja przerzucałem im ludzi, dlatego że jak budowali w Gdańsku, no to bez sensu, żeby jeździli skąd indziej brać ludzi, tak? To chyba jest oczywista oczywistość. Tego nikomu nie trzeba tłumaczyć. Dobra, i wy też zróbcie ten kawałek i jesteście wolni. No, w sumie to by mi wystarczyło. I teraz byczki. Wy zajmiecie się, moi drodzy, dwoma kawałkami. Tym i tym. Tak jest. I budujcie. No. Teraz jeszcze tak. Ty pod Wrocławiem. Z Wrocławia też będą im pomagać. Myślę, że to będzie ok. To oni będą się też zajmowali dwoma tymi częściami.
Czy wy tutaj w ogóle coś robicie? Weź mi powiedz. Tak, owszem, robią. Coś robią. Dobra, no to coś tam robicie, to jest ok. Bo wiecie, ja bym chciał, żebyście już jakieś autko wysłali tutaj. Ja widzę, że tylko samochody jeżdżą, nie wiem dlaczego. Trochę to dziwne. Mam nadzieję, że atakują z tej strony, nie? Tutaj wybudowałem tymczasowo drogę, ale postanowiłem ją, wiecie, żwirową zrobić, bo ta prędkość pojazdów mi zależało na tym. Dlatego, że tutaj dużo pojazdów musi się dostawać do przejścia granicznego w górach, nie? To jest Kudawa Zdrój i tutaj jeżdżą z różnymi rzeczami, sprzedaż, różnego typu zakupy, no różnie. Tutaj wcześniej był zjazd, ja na razie go zostawię. Zobaczę po prostu, jak mi tutaj to wyjdzie. Jeżeli wyjdzie mi tak, jak chciałem, to zostawię tę drogę starą, bo tutaj to jest ta stara droga. Tylko będzie trzeba ją troszeczkę no, wypracować będzie trzeba, ale to będę się tym martwił później. Na pewno nie teraz. No i tak, tutaj będę na pewno wstawiał wjazdówko zjazdówkę, gdyż ponieważ będę potrzebował połączenia z tą autostradą i to w obu kierunkach. Tak samo tutaj z Łodzi będę prowadził autostradę, tutaj tędy. I ona będzie wskakiwała mi gdzieś pomiędzy Krakowem a Katowicami. Zobaczymy. Tutaj jest Kraków. Zobaczcie, jak ładnie twórca mapy załatwił kwestię Krakowa. Ja myślę, że to jest godne pokazania i nie ma wstydu, absolutnie nie. Myślę, że zrobił to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Odzwierciedlił jakiś tam, powiedzmy, Wawel. <laughs> No, jest też oczywiście katedra. Myślę, że to wygląda no kozacko. No. Tak na pierwszy rzut oka, pierwsze co wam się kojarzy z Krakowem, to tutaj się znajduje. Oczywiście wiadomo, że tam użył jakichś pewnie mostów, tak, czy jakiś barykad. No i nie szkodzi, że tak zrobił, ale z daleka, tak jak się patrzy na tę grę, no to wygląda to miasto naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Tak samo tutaj w Katowicach. Zobaczcie, ile pracy ktoś włożył. Znaczy ktoś, no twórca konkretnie.
Zobaczcie, ile roboty w to włożył. No naprawdę, tak tutaj dopasować te domki, ale powiem wam, w ogóle takie zlicować to jest naprawdę kosmos. Jak on to zrobił, to nie mam pojęcia. No szapoba, czapki z głów. Myślę, że jest czym się pochwalić. Tutaj ludziska są jacyś. Na razie prąd mają o, taki oprodukowany. No to wiadomo. I tutaj mam dostarczony z Wawy, nie? Z Warszawy leci prąd. O, z takiej elektrowni, taki dupslik tutaj produkuje, nie? No będę musiał coś tutaj pomyśleć, bo to jest na razie masakra. Także będzie jeszcze budowa tutaj autostrady, ale to przyjdzie na to odpowiedni czas. A my spróbujmy postawić chociaż jedną fabrykę. No więc tak, jesteśmy w hutach i tutaj mam, wystarczy prąd, węgiel oraz żelazo. Tutaj to samo, tylko razy dwa. W sumie razy dwa. Tutaj w przypadku żelaza razy trzy nawet. Ale produkuje 300 żelaza. Tego stali znaczy. 165, ale ludzi dużo potrzebujesz. Dobra. Słuchajcie, zrobimy tak. Myślę, że postawię to powiedzmy jakoś tutaj. O, coś takiego, nie? Nawet bym powiedział, że tak. Takiego tutaj zrobię. Tak jest, to jest zaplanowane. To jest nasza pierwsza huta. Ulicę później będziemy sobie montować. I tak, wezmę na 40 tysięcy. Przy okazji będę tutaj miał możliwość, będę korzystał z tego węgla, czy tam żelaza, nie? Żelaza będzie potrzebne w brud. Dobra, tutaj coś takiego byśmy zaproponowali. Mniej więcej, tylko bez podłączenia, wiesz, bo ja bym nie chciał, żebyś się połączył w tej chwili. I z drugiej strony zrobimy coś bardzo podobnego, tylko będę potrzebował przełożyć to na drugą stronę, tak jak gdyby, to za pomocą Za pomocą tutaj czary mary hokus pokus, bo można, wiecie, te budynki dowolnie, jak gdyby lustrzane odbicie tego budynku można mieć, nie? Więc to jest super i to bez modów działa, a nie tam tak jak w Citieskach, że na wszystko potrzebujesz mody, nie? Ja tutaj mam mody, jeżeli chodzi o budynki, samochody, pojazdy, nie wiem, jakieś takie sytuacje jak o wiatraki, a nie, że ja do budowy czegoś potrzebuję, no mody, no to gra już mi ma załatwiać i załatwia. I to jest genialne, a nie, że ja się będę z tym denerwował, nie? Dobra. I teraz tak, takie coś mamy, no i tak, pyk. I już mamy w drugą mańkę. O, właśnie taką mańkę mi chodziło. Jakbyś jeszcze, o, coś taki deseń, o, coś w taki deseń. To ja będę bardzo chciał. No i tutaj oczywiście w drugą stronę. I też mogę to sobie załatwić tak. Mniej więcej o to mi chodzi. Tak jest. I tutaj będę potrzebował jednego takiego dupslika. Tak myślę sobie gdzieś powiedzmy tutaj. I tutaj będę potrzebował tak samo dupslika, żeby mi dostarczał. Tak jest. Dobra, teraz mogę powiedzieć tak. Tutaj będziemy mieli składowisko na węgiel. Tutaj będzie nam produkowało węgiel. Tutaj będzie nam produkowało żelazo. I żelazo będzie składowane tutaj i będą to łączyli w tej hucie i będzie z tego powstawała stal. Stal już będziemy produkować oczywiście. Tutaj będę potrzebował na pewno pętli autobusowej, to jestem tego pewny. Myślę, że będę potrzebował takich przystanków troszeczkę mniej więcej, między innymi tutaj. Będę potrzebował na pewno w tych okolicach. I powiem Wam, że będziemy tutaj rozbudowywali teraz osiedle. Będziemy dobudowywali do tego Całą infrastrukturę, włącznie ze śmietnikami, nieśmietnikami. Wszystko będziemy tutaj obudowywać, a potem na koniec to załagodzę i doprowadzimy autostradę, ale to myślę, że to jeden odcinek to nie wystarczy. Słuchajcie, dziękuję Wam za dzisiaj, dzięki, że byliście, łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie, bo powiem Wam, że naprawdę widziałem w statystykach, no naprawdę jest ogromny rozstrzał między tymi osobami, które mnie oglądają, a tymi, które mnie subskrybują. Więc jeżeli możecie wesprzeć, to wspierajcie. Dzięki bardzo, trzymajcie się, do zobaczenia. Więc czasem borym lasem.